Czy ściany pomogą gospodarzom i włączą się do walki o czołowe miejsca mistrzostw kontynentu? Oczekiwania, szczególnie wobec jednego z naszych reprezentantów, są spore.
Liczymy tutaj także na Polaków. Jest wśród nich jedna taka gwiazda światowego formatu, Radosław Wojtaszek. Ma szansę tutaj powalczyć o medale. Tak samo reszta kadry narodowej, która będzie brała udział w tych zawodach, może rościć sobie aspiracje do, do tutaj do, do, do wysokich lokat. Jeżeli chodzi o inne nacje, to tutaj no przede wszystkim Rosjanie, tak? Rosjanie przyjadą do nas licznie i tutaj należy się spodziewać bardzo ciężkiej walki właśnie z nimi.
Wrocławianom przygotowano wiele możliwości, by być na bieżąco z szachistami. Można odwiedzać halę stulecia i na miejscu kibicować zawodnikom, można też śledzić zmagania w internetowej transmisji.
Tutaj będziemy mieli transmisję internetową na stronie zawodów, tak, będzie także komentarz w studiu na, na żywo, także wszystko tak, jak powinno być przy imprezie tej rangi.
Szachy szybkie i błyskawiczne charakteryzują się, no właśnie czym? Zapytajmy eksperta.
Nie są dwie, trzy minuty czy jedna, tu jest troszkę więcej czasu, ale jeżeli mówimy o szachach błyskawicznych, to zdecydowanie, jeżeli będziemy obserwować samo rozpoczęcie, tak, rozpoczęcie turnieju na wszystkich stołach, to zobaczymy, że stereotyp szachisty takiego powolnego i tak dalej, czy, czy, czy refleks szachisty, też takie powiedzenie, że, że jest bardzo wolny, to zdecydowanie mija się z prawdą, jest wręcz odwrotnie, że szachista ma rewelacyjny refleks i tutaj, jeżeli ktoś przyjdzie zobaczyć, jak to wygląda, to zdecydowanie zmieni zdanie.
Organizatorzy z wypiekami na twarzy czekają na pierwsze spotkania mistrzostw. Nie ma się co dziwić, dla Wrocławia i wrocławskich szachów nadchodzi czas wyjątkowy.
Dotychczas we Wrocławiu nie było imprezy szachowej tej rangi, to są Mistrzostwa Europy w szachach, także po wojnie na pewno nie było tego typu imprezy w naszym mieście.
Przystawką przed Mistrzostwami Europy jest rozgrywany od ubiegłego tygodnia w Polonii Wrocław czwarty międzynarodowy arcymistrzowski turniej szachowy kobiet imienia Krystyny Chołuj-Radzikowskiej. Wrocławska drużyna zajmuje trzecie miejsce od końca. Po trzynastu kolejkach ma na koncie dwie wygrane, dwa remisy i łącznie sześć punktów.
No wiadomo, no jest jakiś niedosyt po tej pierwszej rundzie. Wiadomo, że Zdobycz punktowa jest satysfakcjonująca, ale z perspektywy czasu, tak z chłodną głową stwierdziliśmy z trenerem, że można by było jeszcze w niektórych meczach powalczyć i wyrwać lepszą zdobycz punktową.
Śląsk nie tak jak chciał w tej pierwszej rundzie zakończył mecz w Gdańsku z Wybrzeżem. Na plus wrocławianom na pewno można zapisać sensacyjny remis w Zabrzu.
Czy wpadka w Wybrzeżu? No można było ten mecz wygrać, to, to fakt. Tutaj niespodzianka z Górnikiem Zabrze jak najbardziej, nie, nie wliczaliśmy to jakby w zdobycz punktową, ale cieszymy się bardzo, że mogliśmy tym bardziej przed swoją publicznością pokazać, że potrafimy walczyć, umiemy grać w piłkę ręczną i na pewno mamy duże szanse na to, żeby się w tej Superlidze w tym roku utrzymać.
Sporym problemem wrocławian w tym sezonie są kontuzje. Trenerzy od dawna nie mogą korzystać ze wszystkich szczypiornistów, z którymi przed ligą podpisano kontrakty. Kilka tygodni przerwy na pewno się przyda.
Już, już nie jest to jakąś tajemnicą, że nasz skład jest bardzo uszczuplony. Jadąc nawet tydzień temu do Legionowa na Puchar Polski, mieliśmy bardzo, to bardzo krojony skład, praktycznie graliśmy jedną siódemką. Teraz ten mecz w Orlenie troszeczkę się chłopaki podkurowali, to było parę dni praktycznie, ale ten zasłużony odpoczynek im się należy, tym bardziej, że jest wiele kontuzji, a co innego też odpoczną chłopaki troszeczkę od siebie psychicznie, wrócą do rodzin, wiadomo, troszeczkę inna, inny klimat, więc spotykamy, spotkamy się po, po nowym roku i wtedy ruszymy ostro do roboty.
Odpoczynek przyda się także trenerom. Po świąteczno-noworocznej przerwie szkoleniowcy wezmą się do wytężonej pracy, by dobrze przygotować zespół do meczów z przeciwnikami, z którymi Śląsk będzie walczyć o utrzymanie.
Zaczniemy analizować inne zespoły, przede wszystkim te zespoły, które mamy u siebie w zasięgu ręki, jest to Wybrzeże Gdańsk, jest to e, Nielba Wągrowiec, e, jest to Zagłębie Lubin, z którymi będziemy musieli się tutaj ostro bić o punkty. No wiadomo, no tak jak miało to przykład ostatnio z Górnikiem Zabrze, e, są to zespoły, z którymi można powalczyć, można zdobyć punkty, więc na pewno też Kwidzyn czy Stal Mielec na wyjeździe będziemy też szukali tutaj zdobyczy punktowej.
Wrocławianie w tabeli Superligi o punkt wyprzedzają Wybrzeże Gdańsk i o cztery Nielbę Wągrowiec. Liga ma charakter turnieju amatorskiego. Zawodnicy grający w bilard profesjonalnie nie są dopuszczani do zawodów. Impreza dla obu płci, ale w pierwszym turnieju zagrali tylko panowie. W amatorskiej lidze bilardowej nie ma znaczenia wiek oraz miejsce zamieszkania. W turnieju może uczestniczyć każdy. Amatorska liga bilardowa rozgrywana jest w każdą sobotę z wyjątkiem dni świątecznych, wakacyjnych, a także zarezerwowanych w kalendarzu na potrzeby innych zawodów. Wszystkie gry rozgrywane są w odmianie ośmiu i dziewięciu bil. Poszczególne turnieje oraz wielki finał odbywać się będą w systemie grupowym, dwa K O oraz pucharowym. Turnieje są rozgrywane do minimum czterech wygranych partii w fazie grupowej i dwa K O oraz minimum pięciu wygranych partii w fazie pucharowej.
Na starcie pierwszych zawodów pojawiło się dwudziestu trzech graczy. Najlepszy okazał się Rafał Wojciechowski, drugie miejsce zajął Michał Malczewski, a trzecie Kajetan Żmudziński. Panowie uzyskali kolejno sto osiemdziesiąt pięć i siedemdziesiąt pięć punktów. Kolejny turniej zostanie rozegrany dwudziestego grudnia. W sobotę zawody rozpoczną się o godzinie jedenastej. Zapisy do tego turnieju wciąż trwają. Koszt uczestnictwa to trzydzieści lub trzydzieści pięć złotych. Terminy kolejnych turniejów eliminacyjnych będą podawane najpóźniej w dniu ostatniego turnieju. Termin wielkiego finału zostanie podany minimum dwa tygodnie przed jego rozpoczęciem. Szczegóły ligi na stronie Banda Club. Zawody rozgrywane są w klubie Sky Tower. Drużyna z Liberca w poniedziałek zakończyła mecze turnieju przed swoimi kibicami. Pokonała zespół L T C Pardubice pięć do jednego, a udział w końcowym sukcesie mieli także reprezentanci i to nie tylko panowie z Dolnego Śląska. Udanie biało-czerwonych reprezentowała też Katarzyna Piter, która pewnie pokonała Rumunkę Andreę Mitu sześć jeden, sześć trzy. Kolejne oczka dla drużyny z Liberca zdobywali Michal Schmidt, Roman Jebawi i Petra Krejsowa. Końcową wygraną przypieczętował Michał Przysiężny z Matchpointu Wrocław, gromiąc Jakuba Lustyka sześć do jednego, sześć do dwóch. W ostatnim pojedynku singlowym Łukasz Kubot z K K T Wrocław stoczył emocjonujący trzysetowy bój z Uładzimirem Ignatikiem, z którego ostatecznie zwycięsko wyszedł Białorusin. Mecze deblowe odwołano, bo przy wyniku pięć jeden wszystko było już rozstrzygnięte. Do finałowej fazy grupowej do Prościejowa awansował L T K Liberec. Drugie miejsce zajęła drużyna z Pardubic, zaś na ostatniej pozycji uplasowała się ekipa z Mariańskich Łaźni. Format rozgrywek czeskiej Ekstraligi nie uległ zasadniczo zmianie. Na poszczególne spotkania składa się dziewięć gier, cztery pojedynki singla mężczyzn, dwa pojedynki singla kobiet, dwa pojedynki debla panów oraz jeden pojedynek debla pań. Aby odnieść zwycięstwo w meczu, zespół potrzebuje zdobyć przynajmniej pięć punktów. Drużynowy mistrz Czech wyłoniony zostanie dziewiętnastego grudnia. O awans do wielkiego finału drużyna z Liberca powalczy z klubami Agrofert Prościejów i C L T K Praga. Pierwszy mecz już dziś.